W hali sportowej Szkoły Podstawowej nr 3 w Słubicach odbył się festyn dla dzieci pod hasłem Szybciej, wyżej, mocniej. To coroczne wydarzenie, które łączy w sobie moc atrakcji i dobrej zabawy z ideą dobra i pomagania, ponieważ festyn połączono z akcją charytatywną.
To już druga edycja tego festynu. Jako Akademia Bramkarska, która specjalizowała się w treningu bramkarzy, od kilku lat też prowadzimy zajęcia z gier i zabaw ruchowych dla dzieci przedszkolnych, wczesnoszkolnych. I dwa festyny w roku organizujemy. W lato pod nazwą Łap Sportowe Marzenia. Natomiast w zimę już drugi rok z rzędu tutaj na hali festyn, który polega na pokonywaniu toru przeszkód. Mamy atrakcje dmuchane, mamy darta piłkarskiego, mamy też zumbę, którą poprowadzi pani Sylwia Bąkowska. I tak naprawdę aktywnie spędzamy czas, bo za oknem zrobiło nam się troszkę zimno, odciągamy dzieci od komputerów, laptopów, tabletów, a do tego otwieramy serducha, bo też zbieramy pieniążki na panią Darię Wojciechowską z Górzycy, która walczy z guzem mózgu. Także będą licytacje między innymi do wygrania koszulka z autografem Roberta Lewandowskiego i korki z autografem Łukasza Fabiańskiego.
Dla dzieci i dla rodziców, którzy spędzają czas z dziećmi w niedzielę, to jest rewelacja. Aktywność, wspólna zabawa, zabawa z koleżankami, z kolegami, no i integracja rodziców, jak widać.
Tak, pewnie będzie ciężko tutaj później pociechy stąd zabrać do domu.
Myślę, że jak się zmęczą, <laughs> to będą już same chciały. Ale myślę, że do 15 na pewno się wyszaleją.
Bardzo dobra inicjatywa, świetnie, że można się pobawić z dziećmi, rodzice i dzieci. Jak najwięcej takich festynów.
A jak właśnie pociechy zareagowały na taką formę zabawy?
Dzieci chodzą na treningi do pana Mirka, także już są przyzwyczajone, co roku taki festyn jest, czekają na niego i bardzo się cieszą.
Co ci się podoba najbardziej?
Bo są dmuchańce.
A któraś tutaj aktywność sportowa jest taka najfajniejsza?
Chyba Taniec.
To może inaczej, opowiedz mi, co dzisiaj tutaj robiłaś?
Dzisiaj wszystko. Wszystko, co można. Jest fajnie, są duże dzieci i fajnie, że ta szkoła tak robi dla dzieci taki festyn.
Dobrze, byłeś już na jakichś atrakcjach?
Bawimy się, biegamy.
Jak to się stało, że jeszcze nie byłeś?
Nie wiem jeszcze.
Musisz, słuchaj, nadrobić te wszystkie zaległości.
Jest świetnie po prostu.
Najbardziej mi się tutaj podoba ten tor przeszkód dmuchany.
Dlaczego akurat ten?
No bo jest bardzo wiele takich fajnych przeszkód, jest zjeżdżalnia, jest bardzo dużo atrakcji. Bardzo fajna jest organizacja, są dziewczynki, które pomagają dzieciom młodszym, które nie mogą gdzieś przejść.
Festyn to nie tylko okazja do dobrej zabawy, ale także dowód na to, że sport i wspólne działania mogą przynosić realną pomoc.